Siemanko, z tej strony Krzysiek, witajcie w kolejnym z naszych odcinków z gry Minecraft Survival. I dzisiaj będziemy grać znowu. I przepraszam właśnie, że nie było długo tej serii. Nie chodź mi. No gdzie? Czekajcie. Już. I przepraszam, że długo nie było tej serii. Ale już ją nagrywam, jak widzicie. Tutaj teraz będziemy kopać na razie kamień. I wiem, że widzicie jakieś dziwne tekstury. Co to są za tekstury? A to jest wersja 1.14 na wersji telefon. Mogę nawet to wam pokazać. Kusza. W craftingu na pewno się craftuje. Tarcza. Dodali do telefonu w końcu. Dobra. I muszę czekać. Dobra, zobaczmy, czy jest noc. A i zostawcie pod tym materiałem 10 łapeczek w górę. A nadal są... Jest noc. No to zamykamy się. I teraz będziemy w sumie przez tą noc, aż do końca. Będziemy po prostu sobie tak kopać. Aż coś wykopiemy ciekawego lub coś. Tutaj kupimy. A, i ja się dzisiaj postaram skraftować jakieś... O, żelazo. Spróbuję coś kraftować z nowej wersji w tym odcinku. A jak mi się nie uda, no to trudno. Tu postawię, bo nic nie widzę. A trochę wam podgłośnię. Pyk. Pyk. Okej. O, w piecu miałem schaby. Czekajcie, co mogę skraftować? O, pokażcie mi crafting. Za trudne. Może być. To skraftujemy dzisiaj tarczę. Przecinaka na razie nie, bo nie wiem, po co będzie mi. Krosno będzie mi tylko po to potrzebne. Wiem co mniej więcej, czego ono jest potrzebne. Bez broni. O, chyba. Oj, nowe teksturki. Co by tu dla was skraftować?
A no w sumie przecinek. Przecinek. Oj, u mnie chyba burza, chyba słyszycie, że jak burza pada. Znaczy, pada, co ja mówię? Jest u mnie burza. Tu za oknem po prawej. Dobra, na razie mam pomysł. Zrobimy takie sobie okienko, żeby wiedzieć. O matko. Dobra, Enderman, ale dobra, spokojnie. Chronię. Jakoś. Okej, tutaj nic nie ma. To zaczniemy się kopać tu. A, i tip do Minecrafta, tak wam powiem. Jak chcecie diamenty, to szukajcie na poziomie wysokości 12. No to o, tutaj dokładnie jak jest pozycja, to jest dwukropek 87 i obok jest przecinek 56. I to spadł. O, jak skacze, to mi się wzrasta. To musicie tak szukać i chodzić na dwunastkę. Wtedy tam macie największą szansę na znalezienie diaksów. Aha, ja nie mam tego. Aha. Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Idealnie. O, tego nie będę wam craftował, bo to nic nie daje. To też to jest do broni. Nie wiem, jak się tego posługiwać. Ognisko w sumie. O! Muszę mieć patyki i drewno. Dobra, tak. O, rozłóżmy to tak. Patyki to skraftujmy. I drebele. Dobra, palą się. To mogę wyjść. O, szlak. Ałaj! Masz. Za karę. Dobra, nie patrzymy się. To super, że on mi się tu przeteleportował. A! A!
A nie bym go zabił, ale nie mam dobrej zbrojki. Dobra, kraftujemy. Ops, ops, ops. O, do góry to wszystko. Bele. Mamy ognisko. Jedno. Możemy go sobie gdzieś postawić, je. I piecyk nam jest tylko potrzebny do przepalania. Napiszcie mi, czy ja mówię. Na jaki poziom łączyłem trudności? Jak mówiłem, to napiszcie. Dobra. Postawię sobie na razie to ognisko tu. O. No bo można je zniszczyć, dostaniecie węgiel, ale tylko węgiel. To wam się opłaca poszukać dobrego na stówę miejsca i potem już robić, wiecie. Tarczę. A tarczę wiecie, gdzie się zakłada? Bierzecie tu i w to. Kucacie w Minecrafcie na telefonie i wtedy wam się ten uaktywnia. A, i pokażę wam, do czego służy. Tu mam coś do przepalenia. Jedzonko. W końcu się wytepał. Co to tam jest? Musimy tam pójść. Króliczki. Dobra.
Krzysiu, burza jest, to nie działa tam.
Cicho. Dobra, tutaj robimy. Aha. Okej. Po co to jest w ogóle? Bo ja tego nie widziałem w najnowszych wersjach. Dziwne. O. Mogę wziąć. Ja, ale pierwszy raz to widzę. Fajne. Napiszcie mi, co jeszcze jest w komentarzach. Napiszcie, aha. Przejście wersję na wersję. Robi się coś wam takiego.
To jest dokładnie z innej wersji robione. Napiszcie mi, jakie są jeszcze takie rzeczy w Minecrafcie. Bo potem możemy poszukać. Bo nie da się handlować. Jeszcze się gubi. Ej, naprawdę nie... Ty... Nie wiem, czy nie zrobię osobnego save'a znowu z Minecraft Survival. Bo właśnie te błędy możemy spotykać. I to nie będzie super. Takie hiper fajne. To musimy po prostu... Zrobię nam nową serię. To znaczy, no, nowa seria, to stara będzie nadal taka sama, ale że będzie prosto z tej wersji, nie będzie takich błędów. O szlak, ja tu zginę. No dobra, nie zginąłem tu. To jest fajne. Ops, ops, ałaj, mam mało hapsów. Teraz potrzebuję bardzo szybko jeść. 10 minut. O, jak szybko ten odcinek będzie nagrany. I <clears throat> w ogóle napiszcie mi, czy chcecie na pewno, chcecie czy kolejny odcinek z Brick Rigs. Bo mam jakieś plany na Brick Rigsa i może je zrealizuję. O, można, o, widzicie? Ja nie wiem, czy nie szybciej skończę odcinek przez burzę. Bo jest okropna. Ale jeszcze chwileczka. Jakieś 11 minut i kończę. Nie no, dobra. 11,5. Dobra, widzicie, tu się można przepiec. Można tu piec. O, fajnie. Fajna opcja, że tyk. O, widzicie, mamy pieczonego ziemniaka i sobie zjedzmy go. O, widzicie? Wyskakuje i możemy ten. Pokazałem wam z aktualizację 1.14. A, i dziękuję, już dobra, kończę. Dziękuję za oglądanie mojego odcinka, widzimy się w kolejnych. No i papa.